Myślę, że od kilku dni wielu z nas zauważyło, że towarzyszymy Jezusowi dosłownie w ostatnich chwilach Jego życia, kiedy widzimy plany chęci zabicia Jezusa. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii proroctwo, które wypowiada arcykapłan Kajfasz, że lepiej, żeby zginął jeden za cały naród, niż żeby zginął cały naród. Wypowiada proroctwo, że Jezus powinien złożyć z siebie ofiarę za zadośćuczynienie za nasze grzechy. Jezus jest jakby zobowiązany złożyć wobec Ojca, złożyć ofiarę za każdego z nas, abyśmy mogli dostąpić zbawienia. Kiedy wsłuchujemy się w dzisiejszy tekst Ewangelii, ale kiedy też będziemy towarzyszyli przez następne dni, krok za krokiem Jezusowi, począwszy od Niedzieli Palmowej, poprzez kolejne dni, róbmy to z wielką miłością do Jezusa, ale przede wszystkim też z wielką wdzięcznością za to, co Jezus dokonał. Czy podziękowałeś kiedyś Jezusowi za to, że umarł za ciebie na krzyżu? Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.